Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach, o odcinkach, więc nic was nie ominie. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Więc oczywiście zapraszam was, macie wszystko w opisie, lecimy z odcinkiem, pozdro. Wpadajcie do mojego grafika, robi świetną robotę. Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, w jaki sposób uzyskać prośbę o hasło do magazynu, gdzie znaleźć kod do usunięcia postaci, jak skasować całe konto i oczywiście jak zmienić e-mail oraz hasło do logowania. No i rozwiążę oczywiście wątpliwości osobom, które jeszcze tego nie wiedzą, albo po prostu osobom, które powracają do Metina przed kilku lat, bo po prostu oprawa graficzna się zmieniła, no i wejście na stronkę standardową też się zmieniło, więc dlatego spieszę wam z pomocą i nagrywam właśnie taki odcineczek. Więc życzę wam miłego oglądania. Dobra, także możemy przejść do pierwszego wątku, czyli właśnie do przejścia do stronki standardowej, która była zawsze. Czyli klikamy sobie tutaj na ten, można powiedzieć, taki, taką śrubkę. No i przechodzimy do głównej stronki, jaka była zawsze mm, na e, generalnie stronce, jak się wpisywało Metin dwa. No, czyli mamy tutaj informację o koncie, czyli nazwę użytkownika, adres e-mail, ile mamy smoczych znaków, ile mamy smoczych monet. Można tutaj doładować sobie oczywiście S M-ki, jeśli nam nie działa standardowa opcja w kliencie. Można zobaczyć tu listę postaci, jaką mamy. No i oczywiście są tutaj informacje, które nas interesują, czyli oczywiście prośba o hasło z magazynu, kod do usunięcia postaci, jak i też skasowanie konta. Dobra, o co tak w ogóle chodzi? Po prostu klikamy sobie w prośbę o hasło do magazynu. Wysyła nam się link na e-mail, na którym mamy założony właśnie te konto. Ja tu wam go nie pokazuję, no bo bez sensu jest pokazywać swój e-mail, tu będzie wszystko zamazane. E, więc tu macie swój e-mail, na który przyjdzie właśnie ta prośba o hasło do magazynu. Będzie to po prostu reset i pokażę wam się tam dokładniej, jaki jest kod do hasła do magazynu.
Więc klikamy tam. Jak kod do usunięcia postaci? To samo, czyli wbijamy tutaj. Oczywiście z powodów bezpieczeństwa, by móc usunąć jakąkolwiek postać, będziesz musiał podać specjalny kod. Dokładnie, chodzi o ten kod, który będziemy wykonywać w, e, kliencie, czyli tam po prostu jak dajemy sobie minus i usuń postać, to będziemy musieli wpisać właśnie ten kod. I też jak sobie przypomnicie ten kod do usunięcia postaci i będziecie go mieli na e-mailu, to radzę też sobie gdzieś zapisać, żeby nie zmieniać ciągle tego samego, tylko mieć jeden stały i wszystko będzie picobello magnifique. Dobra. Przechodzimy teraz do kolejnego, czyli do skasowania konta, czyli jak skasować konto, to samo, klikamy tutaj w opcję. Tu mamy, aby skasować swoje konto, poproś e-mail z linkiem kasującym i postępuj zgodnie ze wskazówkami. Czyli po prostu <laughs> wkrótce dostaniesz e-mail z linkiem kasującym przy pomocy którego będziesz mógł usunąć swoje konto. My oczywiście usuniemy sobie ten e-mail, bo przypadkowo to kliknąłem, wiadomo, nie będziemy usuwać tutaj konta, bo stracilibyśmy za dużo, a po prostu jest to dla tych osób, które nie wiedzą, jak to zrobić, więc spieszę wam też z pomocą. No i lecimy z jeszcze jedną e, tutaj e, właśnie sprawą, czyli oczywiście jak zmienić sobie hasło, czyli to wbijamy sobie tu samo na klienta, którego pobieramy na stronce. Jak wpisujemy Metin dwa, to chyba każdy wie, jak się pobiera Metina. Tak mi się wydaje, że każdy wie. A jak nie wiecie, to można wbić sobie po prostu na stronkę. Wpisujemy Metin dwa w przeglądarkę, pierwszy link klikamy i mamy taką piękną stronkę. Tu mamy pobierz klienta, klikamy sobie pobierz, to nam się zapisuje, klikamy, zapisuje nam się, no i po prostu prostym sposobem instalujemy te rzeczy. Dobra, no to przejdźmy sobie do tego, jak zmienić właśnie sobie hasło, jak zmienić e-mail, czyli po prostu klikamy sobie tutaj w ustawienia, tu gdzie mamy swój e-mail zapisany w prawym górnym rogu, klikamy w ustawienia, no i tu po prostu prostym e, sposobem jest edytuj, czyli możemy sobie stary e-mail zmienić na nowy, czyli wpisujemy tu jakiś byle jaki e-mail, który chcielibyście, e, na który byście chcieli zmienić, prosta sprawa. No i oczywiście jak hasło, tak samo najpierw trzeba wpisać obecne hasło, czyli na przykład e, tak jak ja mam Piotrek jeden, dwa, pięć, sześć, osiem, siedem. No i nowe hasło na przykład xplay Xplay jeden dwa trzy cztery. No i picobello macie moje hasło, kurde, ja to nagrywałem. A dobra, puszczę wam to. Może ktoś będzie chciał moje konto, no to serdecznie zapraszam. No i nic, myślę, że to wszystko. Jak wam się podobają takie właśnie odcineczki, takie poradnikowe, e, bo dużo osób na streamkach mi właśnie pisało: ej stary, bo wróciłem po e, kilku latach na Metinka, jak ja mam sobie przywrócić hasło do dozorcy, bo nie mam pojęcia, jak to się robi teraz, bo inaczej to w ogóle wygląda, nie wiem, jak ja na tą stronkę wejść, więc dlatego jest właśnie taki odcineczek dla takich osób, których, które wracają po kilku latach do Metinka. No i myślę, że jak najbardziej wam się będzie to podobało. Trzymajcie się, siemaneczko, yo!